Co lubisz robić ze swoją mamą?
Przytulać się. Bawić się w auta.
Oglądać seriale czy tam filmy.
Grać w piłkę i gotować. Jeździć pociągiem. Lubię się bawić chowanego.
W czym twoja mama jest najlepsza?
W sprzątaniu domu.
W rozbawianiu mnie.
W gotowaniu. W graniu.
<clears throat> Moja mama jest kochana i wspierająca.
Kochana. Bo czasami mi pomaga w tych zadaniach domowych, których na przykład też nie umiem i pomaga mi w różnych rzeczach.
Bo zawsze jak mam jakiś problem w szkole i w życiu, to mi zawsze pomaga.
Moja mama dla mnie jest taką super bohaterką.
Moja mama jest super bohaterką. Moja mama jest super bohaterką. Po prostu, że mnie kocha.